Będę dojeżdżał do pracy. Dzisiaj będzie trochę krócej. Jesteśmy już w Markach na skrzyżowaniu przy kościele. I tutaj internet już był słabszy, dlatego postanowiłem włączyć się i sprawdzić, czy faktycznie tak słaby jest ten internet tutaj, że nie da się stąd robić live'a. Zaraz to sprawdzimy. Witam Was jeszcze raz wszystkich, znaczy jeszcze raz, no w zasadzie to witam Was wszystkich, rzecz jasna. Możecie sobie zmienić podgląd tego live'a, bo to jest live 360, także poprzesuwajcie palcem po ekranie i powinniście móc zobaczyć sobie, co się dzieje u mnie w samochodzie wewnątrz, przede mną, na drodze, za mną. Dzisiaj przymrozek w Warszawie o poranku. Było gdzieś w granicach 0 stopni, a co za tym idzie, szyby pozamarzane. Trzeba było przed ruszeniem chwilę odczekać, żeby można było ruszyć, odmrozić szyby. Ale teraz już zanosi się na to, że będzie ładny dzień. <clears throat> No i tak jak zawsze, czyli weekend pod znakiem złej pogody, przychodzi tydzień pracy, pogoda wraca. Jestem bardzo ciekawy, czy w tym momencie ten live będzie tutaj szedł jeszcze płynnie, czy już będzie bardzo rwał, ponieważ już w tym miejscu zazwyczaj to były oznaki pierwszego takiego bardzo słabego internetu i po prostu nie było dobrego połączenia, żeby robić live'a. Słońce bardzo świeci z samego rana, chociaż jest zimno, bo w tej chwili jak patrzyłem, to jest u mnie pod kołami 2 stopnie na plusie tylko. Ale w samochodzie już mi się zagrzało. Zdążyło się do Marek już zagrzać. Dzisiaj poniedziałek, także dzień mojego ważenia, że tak to nazwę, bo co poniedziałek o godzinie 6 rano staram się ważyć. I dzisiaj moja waga nie uległa zmianie w stosunku do poprzedniego tygodnia, czyli ważę 107 kg. Najwidoczniej organizm troszeczkę zwolnił spalanie. Przypominam, że zszedłem już ze 116 do 107, ale chciałbym ważyć około 90 kg, także jeszcze jakieś 17 kg przede mną do zrzucenia. Zrzuciłem 9, czyli jeszcze drugie tyle, można powiedzieć, przede mną. Zobaczymy, czy to się uda. Mam nadzieję, że tak.
Nie ustaję w moich ćwiczeniach, czyli w chodzeniu, bo staram się chodzić około 10 tysięcy kroków codziennie. 10 tysięcy kroków to jest około 7 do 9 kilometrów. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby robić ich znacznie więcej i więcej. Także jak się mi uda, ale poniżej 10 tysięcy kroków staram się nie schodzić. <clears throat> O, a w tym miejscu to już była taka dziura, że internetu nie było prawie w ogóle. I już widzę nawet ja po podglądzie w tej chwili, że zaczyna go tak pomalutku, pomalutku rwać. Ale zobaczymy. To fatalne skrzyżowanie właśnie przede mną, czyli miejsce, gdzie trzeba się wbić w zasadzie na siłę w wyjazd z drogi podporządkowanej, bo niestety tu jest tak to zrobione, że gdyby się chciało ustąpić wszystkim pierwszeństwa, którzy mają to pierwszeństwo, to by się stąd nie wyjechało. No ale czasami na drodze tak bywa, że trzeba po prostu, żeby upłynnić ruch, to trzeba się usunąć ze skrzyżowania, to trzeba przejechać i na kimś wymusić ten wjazd z podporządkowanej. Ale tutaj jest na tyle dobrze, że wszyscy stoją, jak widzicie, jadą tylko wtedy, kiedy jest zmiana świateł, która trwa. Teraz poczekamy sobie, skrzyżowania zajął swoim samochodem.
No. Co widzę?